Cicho. Ustawienie anteny, część trzecia.
Ja popatrzę tu.
O, ty, chyba cały talerz trzeba ściągnąć. Te, szefowa, chodź no tutaj.
Idę.
Chyba talerz się zepsuł tym razem. Zobacz.
Popatrz.
Spadł mu talerz.
Spadł.
Ta, o, chyba. Nie, no teraz to na pewno nie będziesz miał gościu telewizji. <laughs> O, patrz, cicho. O. <laughs> Dobry jest artysta. O, teraz, czekaj. O, teraz będziesz miał chyba. Ty, TVN złapał. <laughs> Ja pierdolę. No tylko na wiocha.pl, no.
Zdenerwuje się i coś musi zrobić z tą anteną.
Hmm? Zdziwiony. To już drugi dzień, nie? Drugi? Drugi dzień. O.
Do wieczora.
O, cicho, cicho, cicho. Dobry.